Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym, trzecim już odcinku z gry Eternal Senia. Dzisiaj, tak jak obiecałem, idziemy do Arcane Realmu, sorki, że bez jakiegoś takiego przedłużania na początku. I tak, jak mamy tu wytłumaczone, czym jest. Jest tam dużo potworów i materiałów, jest to idealne miejsce do grindowania. Ja co prawda troszkę pogrindowałem, bez tego, bez wchodzenia tutaj. Jak widzicie, to jest pierwszy raz, jak wchodzę. Tak, grupa potworów. To nie jest wielkie wyzwanie, ma specjalny ruch na to. I tak, odblokowuje nam się druga umiejętność już pod W tym razem, która robi taki efekt obszarowy. Tak, ona mówi, że coś tam musi stać się coraz silniejsza. Zastanawiam się, jak tłumaczyć, czy tak wszystko centralnie, czy tylko wybrane rzeczy. O, dano nam materiałów trochę. Tak, jednak jak widzicie, ja ulepszyłem sobie wszystko tutaj już, co mogłem. W ogóle nie wiem, czy nie chciałbym tego sobie na jakiś 12, powiedzmy, niech będzie. Nie to. Tak, tutaj nie mamy nawet na to kryształów, już nie mówiąc o tym. Tutaj tak, mamy więcej, oczywiście klofa. Klofów zawsze ma się więcej, bo jest większe zapotrzebowanie na to. Nie wiem, idziemy dalej. Tak, jak to wygląda? Szczerze nie wiem, jak to wygląda konkretnie tutaj. Wiem, że znowu walę w klawiaturę. Ale no, wygląda to z tego, co widzę, zupełnie podobnie jak w innych etapach. Czyli po prostu kolejne plansze, kolejne potwory. Niektóre silniejsze i pojedyncze. Jeden otwiera zawsze przejście dalej. Na szczęście tutaj możemy farmić w nieskończoność tak naprawdę, więc nie jest to wielki problem. No i dzisiaj sobie pozwiedzamy to. Okej, tajemniczo, powiedzmy to sobie szczerze.
Staram się jakoś sensownie użyć tego obszarowego ataku, skoro... Aj, no to było bardzo sensowne. O, klucz dostaliśmy. Jakiś. Prawdopodobnie jest to ważna rzecz. <laughs> Pewnie, żeby przejść dalej. O, Kingsley. Znów się spotykamy, przyjacielu. Teraz też umiem daszować do ciebie. No, ogólnie jestem trochę silniejszy. Trochę. Mam dużo większy damage. Sporo więcej. Jestem sporo bardziej przeżywalny. No i ataki obszarowe. Idealne na te małe glutki. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, jak widzicie, tutaj zagrałem bardzo źle, a mimo to udało się. Coś i tak. Tu są takie walki właśnie i za nie, słuchajcie, zdobywamy Elite Fairy Stone. Teoretycznie mogę pójść dalej i tutaj chyba już nie zdobędę. Chyba tylko za tych dużych przeciwników można pozdobywać te zielone kryształy, na których tak naprawdę jedynie na nich mi zależy tutaj. W tym momencie przynajmniej. Okej, Page of Critical. Nice. Okej, Fairy Crystal. W ogóle, czy ja nie... Czy tylko mi się wydaje, czy... Chwila. Equipment, remove. Oczywiście, że mogę już Elite Claymora złożyć. Więc kozacko. Equipment oczywiście. Equip best. No teraz powinniśmy mieć większy damage, więc powinno być przyjemniej. Ło, meduza. I ona chyba zawsze dropi i jakby to jest koniec tego realmu. O kurde. Chyba trzeba się tyłem odwrócić. Jak to robi? A. Okej, czyli można między tym stać, tylko ja jestem no nie najlepszym graczem, powiedzmy to sobie szczerze. Żałuję, że tego skilla pod Q nie poulepszałem więcej. O Jezus, umrę to. Chwila, mogę dać jakieś punkty? Chyba mogę, no mogę. Dobrze, no zawsze trochę więcej. Oj, dobra, <laughs> udało się. Oj, oj! Oj. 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 Bardzo oj. Dobra, jakoś żyję. Tyle dobrze, że jakby jak ją atakujemy, to nie dostajemy zwrotnego, że się tak wyrażę, damage'a.
To się akurat przydaje. Oj, no ale <laughs> to szczególnie mi się przydaje, nie? Dobra, ale raczej wygramy. Chociaż na styk, no, udało się. O Jezus, jaki ogień. Dobra, no i mamy to. I mamy, słuchajcie, tak, max HP plus 10, bo... Nie, nie dostaliśmy level upa. No to nieważne. <laughs> W każdym razie tak. Możemy sobie zapisać na auto, na tym. Tutaj możemy wyjść oczywiście, ale jeszcze nie chcemy. Mamy jeszcze kilka rzeczy tu do zrobienia. Recipe list. No jeden z tych nie stać. Skończmy to przejście i ulepszmy sobie wszystko naraz. Ale starczy nam oczywiście clothów. Mam nadzieję, że starczy. Oj, co ja robię? Adysie, co wy odkurwiacie? A, dobra. Tak. Materiał już chwilę trwa, w sumie krócej niż się spodziewałem. Myślałem, że za 10 minut mi zaszło. No ja wiem, że to nie jest aż taka różnica, ale i tak miło, że krócej, nie? To znaczy, że będzie można więcej rzeczy zrobić na materiał. Mogę w ogóle... A, mogę kilka naraz, dobra. Czy ja w sumie nie muszę z nimi walczyć nawet. No ale co nie zmienia faktu, że nawet chcę, ponieważ jest tu bardzo dużo darmowego expa i materiałów, które są wciąż jednak dość mocno przydatne, mam wrażenie. <clears throat> No. Będę chciał dzisiaj też... No, mamy większy damage na nim przynajmniej w końcu. Jakiś godny damage mamy przynajmniej na nim w końcu. Dobra. No, jak widzicie, po dwa te zielone gemy na jedno przejście tutaj, o, mówię, na jedno przejście tego lasu, czy też raczej wymiaru arkanicznego. Arcane. Nie umiem tego do końca przetłumaczyć, wiem, o co chodzi mniej więcej. Nie ma co się z nim bić. Chodźmy dalej. No okej, 3 glove akurat się przyda w sumie. I już za chwilę, oj. Pobiegałem sobie naokoło. Okej, Arcane Elfy. Ogólnie ci przeciwnicy, mam wrażenie, są trochę silniejsi mimo wszystko. Oczywiście bez przesady. Oj, klucze nie podniosłem. Ale jednak są trochę silniejsi.
O swoich klasycznych odpowiedników. Tutaj mamy oczywiście Flowey the Flower, znany przeciwnik z gry Undertale? Tak. Przez chwilę zastanawiałem się, czy to był w Undertale'u, czy w Deltarunie. Swoją drogą, jeśli chodzi o te dwie gry, to zdecydowanie wolę Deltaruna, ponieważ w Deltarunie jest... <laughs> No to się pochwaliłem. Nie pamiętam, jak się nazywała, ale ta towarzyszka głównego bohatera. Lubię ją w opór. Potem, nie wiem, jakieś... Jakby nie zrozumcie mnie źle. Undertale jest mega dobrą grą, jeśli chodzi o fabułę, moim zdaniem przynajmniej. Ale bardziej mnie kupiła mimo wszystko ta przekazana w Deltarunie. Widzicie, jaki silniejszy jestem od poprzedniego przejścia już? Dobra. <clears throat> Mamy to, czyli możemy już wyjść stąd tak naprawdę, mam nadzieję. Equipment, oczywiście remove, nie skillsy oczywiście, tylko tutaj armor. Możemy sobie zrobić to i to i to nawet, ok, czyli w sumie wszystko w ogóle. Ile zostało mi? 25, nice. To w sumie dobrze. No w sumie całkiem dobrze. A jest equipment oczywiście bierzemy. I idziemy, słuchajcie, na tych mega przeciwników, których wcześniej nie byliśmy w stanie dosięgnąć nawet. Raczej do których nie byliśmy w stanie nawet dojść, ponieważ dostawaliśmy informację o tym, że musimy najpierw przekroczyć granicę Arcane Realmów. Nie chcę mi się wszystkich bić po drodze tutaj. Właśnie w ogóle Page of Attack dostaliśmy. Jeszcze jedną książkę mogę na tym etapie złożyć. Więc opłaca się mi się jak najbardziej. To jest dość logiczne, ponieważ no lepiej mieć więcej damage'a niż mniej damage'a. Myślę, że to będzie najtrudniejszy przeciwnik mimo wszystko. Ona zaatakuje, czy nie? O Jezus. Co jest? Co jest? No, dobra, chwila. Zabijmy ich na pewno. Dopóki nie wyjdę, to ona się nie zregeneruje, z tego co wiem. King Snake, on. Bardzo damsko wyglądają te.
No tak. O Jezus, prawie umarłem. <laughs> No mówiłem, że to może być najtrudniejszy nasz przeciwnik do tej pory, ale mamy Legendary Fairy Stone. Yeah, fuckers. Udało się. <clears throat> Mówię, prawdopodobnie to był nasz najsilniejszy przeciwnik. Dobra, change na przykład na to, nieważne. Recipe list weapon. Nie możemy, bo nie mamy oczywiście, kurde. Słuchajcie mnie, tych Fairy Stone'ów i to boli. Szczególnie, że to dropić nie chcę tak za bardzo, jak tak patrzę. Chyba jednak będę bił wszystkich przeciwników tu po drodze. Liczyłem na to, że więcej mi wydropi w międzyczasie. No a tu mamy zdziwko, nie ukrywam. Ej, no ale widzicie, nic nie chcę tego dropić, tych kamyczków wróżkowych. Miałem grindować poza odcinkiem, ale to jakby przy okazji robię. Bo jak już gdzieś idę, to wiecie, no, czemu nie skorzystać? No. Okej. No to tylko to. W ogóle mogę tam przeskoczyć? Chyba nie bardzo. Chyba, żebym spróbował jeszcze stąd. Nie, nie uda się. I w ten oto sposób wywaliłem się z całej many. Tuż przed walką. O, Fairy Crystal w końcu. Tuż przed walką tutaj, prawda, z mam wrażenie całkiem niesłabym przeciwnikiem. Okej, ten nam zostawił jeszcze Fairy Crystal. I pierwszy raz przegraliśmy. Jak daleko mnie cofnęło? To jest dobre pytanie. Chodźmy jeszcze raz tam. Do reszty bossów już cofnę się sam, bo widzę, że zbliża się, chociaż no, miały być po 20 minut odcinki, koniec końca. Nie wiem. 20 minut też nie jest jakoś turbo długo. Nie wiem, myślę. Dobra, nie wiem, nieważne. Zróbmy taki luźniejszy odcinek w sumie. Nagle zaczęły dropić też te. Rozumiem, że tą Snake Queen i w ogóle będę musiał jeszcze raz pokonać, tak? I w ogóle.
Nie. Czyli mamy item, tak, Legendary Stone 1 jest. To tyle dobrze. Co wam powiem więcej? No tyle dobrze. Sorki, jeśli co jakiś czas tak sapnę, ale powiedzmy, że no, nieważne. Przepraszam po prostu za to. Tak z góry. Sorry from the mountain, jak to się mawia. W języku kwitnącej wiśni oczywiście. A, nieważne. Jak głupoty pierdolę już na tym etapie, nie? To jest to, o czym mówiłem w czwartym odcinku gry Trims. Z gry Trims. Chociaż prawdopodobnie ten odcinek wejdzie przed tamtym. Więc chronologia trochę zwalona. No ale. Okej, to już otwarte zostało. Chodźmy od razu tutaj. Walnijmy grzyba. Drugiego, trzeciego, czwartego. I z Q walnę. Dziada. I okej. On jest agresywny, widzę. Co nie zmienia faktu, że on nie może opuścić tutaj tej swojej arenki. My możemy na szczęście. Jakby średnio widzę pokonywanie ich bez takiej ucieczki. Mimo wszystko. Nie wiem, wydaje się to dość wymagające. Ile mamy? Możemy, okej, dobra, możemy sobie skrafcić już najlepszy miecz na tym etapie, Butterfly Dance, który jest zaś dużo silniejszy już od poprzedniego. Te ostatnie bronie i zresztą armory też mają to do siebie, że są serio sporo silniejsze. Czy tu coś było? Nie było. Czyli niepotrzebnie lazłem. Nie pamiętam, słuchajcie, ogólnie, gdzie wszyscy przeciwnicy byli. Ci legendarni, nazwijmy ich w ten sposób. Skoro już dropią legendarne kamienie. No, Cloth myślę, że przyda się mimo wszystko jeszcze trochę. Chociaż mamy go już sporo. Ale w najgorszym wypadku to po prostu daje mi skill pointy i expo, więc chciałem jej.
Okej. Nieważne. Czy tu są jeszcze jacyś w ogóle? Czy tu mogą być jeszcze jacyś w ogóle? Chyba tu będzie, dokładnie. Był ten znak zapytania. Pytanie brzmi... Ha. Gdzie jeszcze? Bo jeszcze jeden powinien być. I go średnio widzę. Dobra, tego to z samych Q rozwaliłem, jak widzę. Ale okej, chodź, cofajmy się. Może gdzieś tu? Może gdzieś tu. Nie pamiętam szczerze tych map pierwszych. Czy tu nie było przypadkiem kogoś? Powiem więcej, nie wydaje mi się, żeby tu ktoś był taki. Chociaż jest jedno takie miejsce. Pamiętam, tam była bramka po jednej stronie zablokowana. A może to nie było tu? Ha. A teraz mam rozkminę srogą. A, okej. Nieważne, myślałem, że tam można przeskoczyć. No oni zazwyczaj nie są ukryci, tylko... No nie, tu zaczynaliśmy. Możemy sobie zapisać. O, godzina 9 już spędzona w grze. No okej, tylko że... Nie wiem, tutaj gdzieś, nie. To było tam do skakania na górę. Kurczę, no. Tak wszystkie ściany staram się obejść mniej więcej. Prawdopodobnie jestem po prostu ślepy i przeszedłem koło tego już. No ale cóż. Ja tego nie mogę już. <laughs> Nie, to był kwiat. To był chwast, okej. Chwast powinien... Może tutaj gdzieś? Nie. Chwast powinien być pierwszym przeciwnikiem, drugim powinien być elf, czyli elf powinien być gdzieś między tutaj tym, a tam jak był, słuchajcie, ten grzyb, co nam tyle problemów sprawił. Przynajmniej mi <laughs> sprawił.
Niemały problem. No tu już się grzyby zaczynają. Nie wiem, czy chce mi się szukać aż tyle. Możliwe, że polatam gdzieś poza kamerą już, bo odcinek trwa prawie 22 minuty. Powoli. No nie, to już był grzyb. A dalej już był... Pff, może tu gdzieś coś, nie? No dobra. Zróbmy jeszcze tak, jak już możemy, to armor. Co? To też krystali wymaga. Tego się nie spodziewam akurat. No to okej. King Armor. King Fur Armor i King Fur Cape już mamy. No jeszcze muszę znaleźć tego tak naprawdę. Jeszcze może być ten Forest Spider jako boss. Tak myślę. No, tutaj jest przejście tam na dół. No mogłoby to być gdzieś jeszcze tutaj po drodze. Możliwe, że będzie jeszcze dalej gdzieś. Poszukajmy. Tak do końca. Do boss fightu. No, to nie był spoiler, mam nadzieję. Bo hej, to dość logiczne, że każdy etap będzie się kończył boss fightem. Nie wiem, tutaj też nie ma. Już nie wiem na tym etapie, czy ślepy jestem, czy o co chodzi. Okej. No, ślepy jestem. Właśnie sobie to udowodniłem. Może gdzieś tutaj jeszcze. A nie. No okej, to są poukrywane skrzynki, ale nie to, czego szukam konkretnie. Tu jeszcze może można wejść? Nie. Chodźmy jeszcze tu na boki. No tutaj też nic. Przynajmniej ja nic nie widzę. A dalej? Okej, chodźmy dalej. Okej, tutaj właśnie, bo w ogóle to są to jeszcze Timberwolfy, które spotkaliśmy już w Arcane... Czymś tam. O Jezus, smutny. O nie.
Tak, wydaje mi się, że tu dalej jeszcze może być coś. A, i fabuła oczywiście. A nie, nie fabuła jednak. Jesteśmy otoczeni. A i muszę im po prostu jebnąć, tak? Okej, to nie było największe wyzwanie. Właśnie boję się, że fabuła jeszcze będzie mi się jeszcze bardziej przedłuży materiał. Ja chcę po prostu znaleźć już tego ostatniego elitarnego... O, w ogóle strzał. Kurwa no. Przepraszam. <laughs> Wulgarny jestem, wiem. Przepraszam, przykro mi. O, one szarżują. Dobra. Okej. Pamiętam, że jak pierwszy raz przechodziłem tą grę, to smoki akurat sprawiały mi problem. No i mamy naszego ostatniego przeciwnika. King Green Dragon. Jezus. To są takie rzeczy do wymówienia, które sprawiają mi trochę problemu. Muszę poćwiczyć. I mamy ostatni, słuchajcie. Legendary Stone, przynajmniej ostatni na tym etapie. No i możemy już śmiało powiedzieć, jeszcze możemy sobie to śmiało zamienić. Możemy śmiało powiedzieć, że mamy już... Co mamy już? Najlepszy możliwy ekwipunek na tym etapie gry. Przynajmniej z tego co wiem. Chyba że jest jakiś ukryty jeszcze. Chciałbym jeszcze... Okej. Tak, i tutaj są zawsze te trzy rzeczy do zrobienia przed pójściem na bossa najlepiej. Bujas Ikis, tak, wystraszył. <laughs> Wyjmuje miecz. Czekaj. Jestem mistrzem wszystkich skrzyń. Jack the Skrzynia. Wszystkie skrzynie w tej wieży zostały umieszczone przeze mnie. Jeśli możesz znaleźć wszystkie skrzynie w lesie wróżkowym, będę miał dla ciebie niespodziankę, wyłączając skrzynię w Arcane Realm. 5 na 6. Jeszcze gdzieś nam jedna skrzynia minęła. Proszę, nie atakuj mnie. Możesz mówić? Tak, jego imię to Slimy, jest bardzo mądrą kreaturą w przeciwieństwie do innych. Tak, jest obdarzony wielką inteligencją, ale nie zdolnościami walecznymi, no, zdolnościami do walki. Tak, inne potwory go atakowały i unikał wszystkiego. Tak.
Okej, tutaj musimy po prostu odpowiednią ilość wrogów zabijać. Za mało elfów, okej. Elfów trzeba trochę pobić jeszcze. Kurde, nie to. Jeszcze zobaczymy, chcę zobaczyć to do końca i... Okej, to zrobiliśmy. Book of Evasion, okej. Dobra. Łącznie możemy zrobić 4, jak tak widzę. No, tu musimy się trochę cofnąć i mamy owcę. Legendarną owcę. Owca? Czemu tutaj? Tak, jest legendarną owcą. No tak. Tak, i mamy do niej przyjść, jak będziemy mieli najlepszy ekwipunek wszystkiego i coś nam da. I mamy Master Badge. Badge. Pytanie, czy możemy to założyć? Change. Okej. Chcemy to. No, a ja się z wami żegnam. Pofarmię jeszcze to, poszukam skrzynki jednej. Dobra, tak, ojejku. I mówię, żegnam się z wami, bo odcinek wyszedł już prawie pół godziny. Więc do kolejnego, cześć, na razie i pa.